Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, 90. już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat zasad, które obowiązują w Google odnośnie właśnie pracy zdalnej. O ile pamiętacie, w zeszłym tygodniu Google ogłosiło, że pracownicy tej firmy nie powrócą do pracy stacjonarnej aż do połowy 2021 roku. Odgrzebano równocześnie badanie, które zostało przeprowadzone w zeszłym roku, czyli w 2019, dotyczącym pracy zdalnej oraz tego, jakie rekomendacje na podstawie tego badania Google wdrożyło u siebie w firmie, tak żeby praca zdalna była bardzo efektywna. Badanie zostało przeprowadzone na 5000 pracowników Google'a i te rekomendacje, których jest 9, to te rekomendacje możecie zastosować również w swoich firmach. Przede wszystkim pierwsze to jest, należy ustawić jako priorytet spotkania zespołu, bo o ile w pracy zdalnej kluczowa w komunikacji jest komunikacja pisana, tak żeby nic nie uciekło, ponieważ czego nie ma w mailu, to nie istnieje, o tyle być może w trakcie tej komunikacji umykają drobne szczegóły, które my wyrażamy gestami, wyrażamy intonacją głosu. Być może małe spotkanie nieformalne w kawiarni powoduje, że ludzie lepiej się rozumieją. W pracy zdalnej tych elementów nie ma. Dlatego należy mieć na uwadze to, żeby poustawiać codziennie na przykład spotkania zespołu, tak żeby ludzie mieli szansę, nawet pracując wirtualnie, mieli szansę zbudować jakieś relacje emocjonalne, mieli szansę nawiązać bliższy kontakt ze swoimi pracownikami. Należy jednak pamiętać o tym, żeby tych spotkań nie było za dużo, tak żeby pracownicy mieli czas rzeczywiście na wykonywanie swojej pracy. Punkt numer drugi to należy okazać osobiste zainteresowanie. Google rekomenduje, żeby codziennie okazywać zainteresowanie każdemu członkowi zespołu, na przykład podczas wspólnego lunchu czy podczas przerwy na kawę, nawet realizowanej na jakimś komunikatorze w sposób wirtualny. I należy zadawać pytania nie zamknięte, jak minął Ci weekend i tutaj mamy odpowiedzi dobrze, źle, tylko warto zadawać pytania otwarte, co robiłeś w ostatni weekend, ponieważ ludziom brakuje tych relacji między współpracownikami, pracując w jednym biurze.
Trzecią regułą jest to, że należy być obecnym, ponieważ o ile byliście kiedykolwiek na jakiejkolwiek zdalnej konferencji, prezentacji czy spotkaniu, mogliście zauważyć, że część osób miała wyłączone mikrofony, wyłączone kamerki, widzieliście tylko i wyłącznie ich awatary bądź inicjały, albo nawet jeżeli kamera była włączona, to ktoś pracował czy bawił się telefonem i nie był w pełni zaangażowany. Należy to zmienić, należy być obecnym, ponieważ włączenie kamery powoduje, że ludzie nas widzą, my widzimy ludzi, bardziej się angażujemy w takie spotkanie. Miejmy co prawda wyłączony mikrofon, żeby dźwięki z otoczenia nie zakłócały przebiegu takiego spotkania, ale włączajmy go wtedy, kiedy mamy coś do powiedzenia. Jeżeli natomiast chcemy podtrzymać interakcję i mamy ten mikrofon włączony, to wydajmy dźwięk mhm albo dobrze, dobrze, tak rozumiem, ponieważ ludzie muszą czuć, muszą odczuwać obecność po drugiej stronie. Warto równocześnie nie patrzeć się tak w telefon, tak jak ja teraz, ale patrzeć się w kamerę albo się patrzeć na twarze swoich współpracowników w trakcie wideokonferencji, czyli ten kontakt wzrokowy też powinien być zachowany. Natomiast pamiętajcie o tym, że syndrom zmęczenia przez Zooma istnieje i taka konferencja powoduje, że jesteśmy o wiele bardziej zmęczeni niż w trakcie spotkania standardowego twarzą w twarz. Czwartą zasadą jest to, że należy ludzi pingować. To znaczy, raz na jakiś czas warto ich się zapytać, jak się czujesz, czy wszystko u ciebie w porządku, ponieważ ludzie mogą odczuwać samotność, jeżeli siedzą u siebie w domu i nikt do nich się nie zwraca poza oficjalnym na przykład porannym spotkaniem. Warto więc takie zagajenie, stuknięcie, wysłanie maila, śmiesznego mema wdrożyć po to, żeby ludzie mieli poczucie i czuli się rzeczywiście zaopiekowani, że ktoś pamięta o tym, że istnieją. Piątym elementem jest to docenianie swoich współpracowników, ponieważ jeżeli jesteśmy w biurze, jeżeli jesteśmy w pracy stacjonarnej, to łatwo jest okazać właśnie takie podziękowanie. Uścisk dłoni prezesa będzie mile widziany na open space. Natomiast tak samo należy doceniać pracowników za ich zaangażowanie w pracy wirtualnej. Warto zrobić to oficjalnie podczas spotkania, tak żeby ludzie poczuli się docenieni, ponieważ te emocje, które się pojawiają w trakcie takiego docenienia, są bardzo potrzebne właśnie w trakcie pracy wirtualnej.
Szóstym punktem jest to, że należy zachęcać mniej odważnych kolegów do zaangażowania. To znaczy, niektórzy z nas są bardziej introwertyczni, inni bardziej ekstrawertyczni, jedni lepiej się odnajdują w pracy zdalnej, inni trochę gorzej. I osoby, które mają problem z włączeniem się w pracę zespołów w trakcie pracy zdalnej, powinny być bardziej angażowane, bardziej zachęcane do uczestnictwa we wspólnej pracy, ponieważ ważne jest to, żeby te osoby nie zostały pozostawione samym sobie u siebie w domach w trakcie wykonywania czynności zawodowych, ponieważ to może spowodować stany lękowe, to może spowodować depresję, a zdrowie psychiczne i generalnie well-being jest jednym z filarów właśnie pracy zdalnej. Siódmą regułą jest należy ustawić normy zespołu. To znaczy, jak szybko reagujemy na maila, według jakich KPI-ów nasza praca w ogóle jest rozliczana, kto jest menedżerem, kto jest pracownikiem, co jest ważne właśnie nawet w przypadku nowo przyjmowanych osób do pracy, które nigdy do tej pory jeszcze właściwie nie były w biurze i wszystkich nas, wszystkich Was znają jedynie z głosu lub ze zdjęcia na komunikatorze. I nagle się okazuje, że ta osoba może nawet nie mieć pojęcia, że ktoś, kto rzadko pojawia się na spotkaniach, jest jej dalszym przełożonym. Także warto określić bardzo jasno, jakie reguły występują w zespole. Warto zastanowić się również nad rzeczami prostymi administracyjnymi. Kiedy pojawiamy się w pracy, kiedy z niej wychodzimy, czy możemy w ogóle spóźnić się do pracy zdalnej, jakie reguły są związane z opieką nad dziećmi. Warto jest też podać zespołowi informację, jaki jest szerszy cel działania naszej firmy, tak żeby wszyscy mieli poczucie, że idą w jednym kierunku, żeby ten cel realizować. Ósmą regułą, którą rekomenduje Google do pracy zdalnej swoim pracownikom, jest używanie odpowiedniego medium. Co to znaczy? Jeżeli sprawa jest ważna, jeżeli sprawa jest delikatna lub wymaga dłuższej dyskusji, warto zadzwonić komunikatorem razem z udziałem kamery wideo. Natomiast jeżeli to jest rzecz bardzo prosta, czasami wiadomość tekstowa na Messengerze czy na innym Slacku w zupełności wystarczy. Warto jest zwrócić uwagę na to, że zbyt wiele rozmów właśnie z wykorzystaniem wideokonferencji powoduje szybsze wypalenie ludzi. Warto równocześnie zwrócić uwagę na to, że czasami wymiana wielu wiadomości na komunikatorze może zostać zastąpiona krótką 2-3 minutową rozmową wideo.
I dziewiąta, ostatnia rzecz, którą wdraża u siebie Google, to jest ustawienie jako priorytetu właśnie well-beingu, czyli dobrego samopoczucia osoby pracującej zdalnie. Ponieważ jeżeli sobie wydzielimy w swoim domu miejsce do pracy zdalnej i ustawimy jasne reguły, ustawimy reguły pracowania, że pracujemy 8 godzin na przykład od 9 do 17. Jeżeli ustawimy sobie co godzinę krótsze przerwy, to będziemy pracować wydajnie i nie będziemy czuli się zmęczeni bądź zdemotywowani zbyt szybko. Warto równocześnie zwrócić uwagę na te osoby, którym na przykład spada entuzjazm, spada zaangażowanie, tak żeby zastanowić się wspólnie, jak można im pomóc, ponieważ tak jak powtarzam od dawna, w obecnej sytuacji wszyscy jesteśmy po raz pierwszy i każdy z nas przeżywa dokładnie te same problemy, czasami się nawet do nich nie przyznając. Co to powoduje? To powoduje, że problemy kolegi, który okazuje wypalenie, mogą być równie dobrze naszymi problemami, tylko że my będziemy ukrywać to lepiej. Także to było 9 punktów, które Google rekomenduje do wdrożenia wśród swoich pracowników, w związku z tym, że pracownicy Google będą pracowali zdalnie co najmniej do połowy 2021 roku. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.